Co uciecze, to się nie upiecze.
Coś niepokojącego stało się z Rafałem po ostatniej debacie w Końskich. Zobaczcie sobie, co się z nim stało. To jest już podejrzane. Coś się złego z nim dzieje. Ewidentnie.
Musi być demokratycznie. To ten Trzaskowski robi. Chce we dwójkę ze sobą dyskutować, a wcześniej wszyscy mówili, we dwie osoby będziemy dyskutować. Ja zapraszam, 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 ten zapraszam, zapraszam. Nie, wszyscy razem musimy. 3 godziny, 8 osób. 12 maja będzie 17 osób, drodzy Państwo. Wtedy jest szansa na to, że druga strona też się na nas uśmiechnie. Nawet jak im się czasem silnik zatrze. Nawet jak czasem nie starczy im argumentów. Wielkie brawa! Ale chcę wam powiedzieć jedną rzecz. Że dzisiaj pokazuje to, co jest w Głogowie, ta cała sytuacja, jedną bardzo ważną rzecz. Że ludzi uśmiechniętych jest znacznie więcej. Uśmiechnijcie się, brygada! Hej! Co tacy smutni jesteście? Na odwrót pan trzyma transparent, w drugą stronę, kochani! Pozdrawiam pana, jaki pan piękny uśmiech prezentuje. No cudo! Dziękujemy bardzo. Drodzy państwo, to jest właśnie najważniejsza lekcja, która z tego płynie. A mianowicie, że nas jest więcej! Wielkie brawa!
Kiedy on ma zawsze jakieś kompleksy albo coś mu się nie uda, to nie pierwszy raz. Ja już kiedyś go przyłapałem na czymś takim, że jak coś mu nie wyszło, to on wtedy wpada w taki paniczny śmiech. On wręcz stara się być na siłę fajny, śmieszny, tylko dlatego, że coś mu dolega, coś go boli i z czymś ma problem. I to jest oznaka jego słabości. On jest ekstremalnie słaby. To, jak on wypadł na tej debacie, to była katastrofa. Według mnie to był najgorszy zawodnik tych zawodów. Pamiętacie, piątkowy wieczór, najgorszy, totalny outsider. Moi drodzy, ale to nic, bo to nie przeszkodziło mediom Ibris. Oni, to jest bardzo ważna instytucja, bo oni przeprowadzają sondaże. No i wiecie, co się, moi drodzy, stało? Ano stało się to, że według Ibris pan Ogórek wygrał tę debatę. Kto wygrał debatę w Końskich? Ogórek 32 ponad procent, na drugim miejscu 28 Nawrocki, na trzecim Hołownia 11,8, później Biejat, Stanowski. Moi drodzy, skoro po tej debacie oni w sondażach umieszczają Ogórka na pierwszym miejscu, to wyobraźmy sobie, jak bardzo muszą być manipulowane wszystkie te sondaże. I skoro on tutaj ma ponad 20-32% tego poparcia, że on wygrał, i on w takich sondażach, tych już takich prezydenckich, nierealnych, tylko tych prezydenckich według tych sondażowni, ma 30, 35, czasem nawet 38, a realnie może być tak kiepski, tak słaby, jak właśnie na tej debacie. To tylko po raz kolejny potwierdza, żeby nigdy, ale to nigdy nie wierzyć sondażom. Podobno on przed tą debatą korzystał z usług, on tam miał jakieś spotkanie przed samą debatą w Końskich, piątkowy wieczór, miał z jakąś swoją ulubioną taką prywatną panią psycholog, jak to oni teraz mówią, panią psycholożką. Ja chciałbym wiedzieć, ile ona bierze za godzinę, jeśli chodzi o tego typu usługi. Ona musiała tam z nim pojechać. Mało tego, on podobno nawet ściągał. On na tej debacie pod tym stolikiem, pod tym stanowiskiem gdzieś tam miał ukryte ściągi, karteczki i on sobie odgapiał z tych karteczek. Totalnie nieprzygotowany zawodnik, który sam sprowokował całe to zajście, który sam zaproponował zawody, po czym poległ w nich. Moi drodzy, po obejrzeniu tego, co obejrzeliście na początku,
Ja zapraszam, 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 zapraszam.
tak z ręką na sercu, czy chcielibyście mieć takiego prezydenta? Prezydenta, który tak się zachowuje? Prezydenta, który nie potrafi być poważnym człowiekiem? Przecież po tym, co ja zobaczyłem, to ja tak się zastanawiałem, czy ja bym mu powierzył rolę na przykład dozorcy toalet publicznych. Na jakimś szlaku, na przykład na Morskie Oko. Ja myślę, że z tym też by sobie nie poradził. Nie byłby na tyle odpowiedzialny. Mógłby te pieniądze gdzieś tam zgubić po drodze, zanim by doszedł do Zakopanego, to już by te pieniądze zgubił.
Co uciecze, to się nie upiecze.
To nie jest osoba, której powierzyłbym sprawowanie władzy. Absolutnie nie. Debata totalnie zaorana przez niego. On się sam tam zaorał. Oni mają czelność w sondażach umieszczać go na pierwszym miejscu. Za kogo oni nas mają? Za kogo oni nas uważają? Jak bardzo oni muszą nas nie lubić, żeby tak bardzo nas okłamywać, żeby wciskać nam takie kity. Zwycięzcą tej debaty według mnie to był pan Krzysztof Stanowski. To był zwycięzca. Trzaskowski na pewno nie był tym zwycięzcą. Moi drodzy, ale mam teraz takie przedwyborcze, wyborcze powiedzenie: druga tura bez ogóra. To sobie tak powtarzajcie. Jak ja powiem druga tura, to wy bez ogóra. Startujemy. Druga tura, druga tura, a może też być druga turka bez ogórka. Ewidentnie nie chcę go widzieć w tej drugiej turze. Nawet gdybym był jego wyborcą, to bym się od niego odsunął. Po prostu bym już go skreślił po tym, co pokazał, tę swoją słabość. Naprawdę jestem zaskoczony, tak pozytywnie zaskoczony, że on tak kiepsko wyszedł. Myślałem, że jednak no, jest taki bardziej cwany, a wyszło na to, że on jest ekstremalnie słaby. Ja myślę, że Kidawa Błońska, czy też Bronek Komorowski, to to jest ta sama liga. Jemu teraz trochę nabili tych, no tego takiego procentaża, ale to tylko dlatego, że jest nieco młodszy od tamtych, jest taki niby śmieszny, choć w tej swojej śmieszności jest wręcz głupkowaty, znaczy ta śmieszność jest głupkowata. Nie znam typa prywatnie, ale no nie chciałbym z nim się spotkać, nie chciałbym mu podać ręki, nie chciałbym z nim iść na piwo, totalnie nie moja bajka. Jak on się zachowuje, jak jego jest łatwo zaorać, jak jego jest łatwo sprowadzić do pionu, jak jego jest łatwo przewidzieć, jak jego jest łatwo ograć. Ja myślę, moi drodzy, bądźmy poważni, w piątkowy wieczór nawet Magdalena Biejat wygrała z nim debatę.
Wszyscy z nim wygrali debatę. Gdyby był komplet uczestników, ja myślę, że tam tych trzech jeszcze by zadawało kolejne pytania i on by się jeszcze bardziej skompromitował. On byłby na jeszcze większym dnie. Ale i tak tamci wyjdą, Helmuty wyjdą, powiedzą, że on tę debatę wygrał. Tylko ślepy i głuchy mógłby w to uwierzyć. Przecież każdy normalny człowiek, który oglądał tę debatę albo słuchał tej debaty, powie, że nie. I całe te wszystkie sondaże, sondażownie, te ibrisy, epsosy i psosy, wszystko o kant D. Naprawdę wszystko roztrzasnąć o kant D. Oni się totalnie gubią w tym, ale robią to świadomie. To nie jest tak, oni manipulują tymi sondażami, żeby wpływać na to, kto ma więcej, kto ma mniej. A realnie to może wyglądać tak, że Ogórek ma z 20%, ale tak napompują, a później sobie jeszcze dokoptują tam po tych wyborach, coś tam pokombinują, że faktycznie wejdzie mu te 32, chociaż to co mówię, to co powtarzam, druga tura bez Ogóra. I tyle w temacie. Ktokolwiek, serio, ktokolwiek, byle nie on. Ale to jeszcze nic, moi drodzy, to jeszcze nie wszystko, bo oni sobie wymyślili zaraz, no, nazajutrz, czyli w sobotę po tej nieszczęsnej dla Ogórka debacie, bo on tam się skompromitował, wyszedł bardzo źle, to oni sobie wymyślili coś takiego, żeby ocieplić jego wizerunek, że ktoś tam z gazem pieprzowym na niego leciał na wiecu w Bolesławcu. Ja sobie obejrzałem ten filmik. Jakiś starszy pan był chyba z 20 metrów od niego, no albo trochę mniej. Już odchodził, był odwrócony tyłem i w żaden sposób mu nie zagrażał. I oni zrobili z niego taką ofiarę, no bo to się fajnie sprzedaje, no kurde, no był w zagrożeniu. Ja sobie to obejrzałem, bo ja myślałem serio, że ktoś się tam na niego rzucił, a to się okazało, że ten gość był no odwrócony tyłem i już odchodził od niego i w żaden sposób nie stanowił zagrożenia dla tej osoby. Nie wiem, co się wydarzyło wcześniej, ale przypuszczam, że nakręcili to tak, tę spiralę, żeby wzbudzić politowanie, żeby ludzie aż tak bardzo po nim nie jechali, bo on przecież teraz przeżywa traumę, nie mogą tak się nad nim pastwić za tą nieszczęsną debatę, więc wymyślili sobie fajną bajeczkę, nie? I tak będą wymyślać, bo oni doskonale wiedzą, że jest bardzo słabo. Dziękuję wam bardzo za uwagę, za to, że jesteście. Życzę wam wszystkiego dobrego, miłego wieczoru i teraz jest bardzo cieplutko. Nareszcie cieszcie się życiem i pamiętajcie, druga tura bez Ogóra. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, pa pa.